Niemiecko-amerykańska konstrukcja. Ford Focus. Silnik diesel. I jest problem ze ścieknięciem wszędzie. Są rąbnięte uszczelnienia. Gdzieś tu puszcza spod wtrysków, z przelewów. Tutaj, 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 tutaj. Wszędzie cieknie. Mam zestaw uszczelek. Mam nadzieję, że to pomoże i że nie będę musiał wyciągać wtryskiwaczy, ale widzę, że raczej nie będzie trzeba ich wyciągać. Odsunąć tu kable. Najpierw ściągnąłem wycieraczki, jedną, drugą. Pod szybie było tutaj na jednej śrubie, tu na drugiej. Wywalone, o tutaj. I jest teraz dostęp całkiem przyzwoity. Działamy dalej, może się uda. Niedużo kręcenia. Śruby. <coughs> Tu takie dwie długie. Tu opaska, tu krótkie dookoła. Nie trzeba, trzeba nie zapomnieć o tej. Tu w plastiku i przy ściąganiu le-, lekko odchylić. Wymieniłem też tu małe o-ringi, takie po osiem złotych zielone, <coughs> bo tu w dwóch miejscach ciekło. Teraz tu trzeba trochę odtłuścić i wymieniam te uszczelnienia i będę składał. Myślę, że będzie teraz dobrze. Tu też leci, ale to turbina i muszę tą śrubę odkręcić, bo ktoś ją obrobił. Bo też zamówiłem tutaj yy, uszczelkę na spłowienie. Brudny, tak jak być powinien kolektor, także składać przy okazji rozrusznik do wymiany, trzy śruby do odkręcenia i tutaj w obudowie też są trzy nakrętki do wykręcenia. Chyba to nawet jeszcze siedzi. Tak, stary jest tutaj. Żeby sobie porównać, to się całe, yy, całe alu-, nie aluminium, tylko obraca cała ta cewka. Było pełno oleju i on, o proszę, nie chciał odpalać. Czy odpalał, ale z bólem. Włożone, wszystko jest pomyte, przewody na miejscu. Rurka tam E G R też. Ogólnie przewód jest zaślepiony, trochę to pomyłem. Podszybie założone, zostało mi tylko plastik wepchać i wycieraczki. Będę próbował. Tutaj na razie jest bez gumy. Została zamówiona, bo to jest taka guma, która wchodzi wewnątrz i na zewnątrz i dopiero jest wciskana. Spod tego ciekło. Tu dałem silikonu.
Myślę, że coś z tego będzie. Tutaj wymieniłem dwa małe o-ringi, takie po osiem złotych, to już mówiłem. No i miejmy nadzieję, że będzie uszczelnione. To był bardzo duży wyciek z każdej strony praktycznie. No i te uszczelki były sparciałe, były twarde, takie, że nie, nie doszczelniały. Tu widać, o, pięknie nowa weszła. Wszystko przedposmarowałem silikonem, żeby było miękko i wygodnie. Hmm.